Hej, yo, siemaneczko, jestem KALIBERGE9, a dzisiaj zagramy sobie The Joy of Creation Story Mode. A dzisiaj zagramy obiecane Living Room, czyli tak zwany salon.
Think it was a good idea letting him stay.
Well, it's not like he was in any condition to do anything. Did you see his clothes? It's like he came out of a bonfire.
I mean, I could have,
Podoba mi się, że to ma taką historię, takie lore.
called an ambulance, maybe dropped him off near a hospital would have been better.
Takie kozackie.
I just don't think I feel comfortable with a complete stranger just ending up sleeping in our house is all.
Oh, honey, you worried about the kids.
Of course I'm worried about the kids. He's sleeping right next to them. How can I not be? What if he's faking, Val?
We could stay here to make sure nothing happens, if you're that worried.
All night?
<laughs> Of course, all night. Come on, don't you want to spend time with me more? You are done updating your site for the anniversary. How about we just sit here in the living room, watch some TV while we keep an eye on the kids?
To będzie najprawdopodobniej ważna rzecz. Bez powodu by tego nie pokazywali.
I mean, sure, I guess.
To jest ten cały salon.
Yeah, I guess we could do that. I just got to go make sure one more time nothing's wrong, all right? I'll be right back.
<laughs> Okay, I'll just stay right here. But don't take too long.
Serio?
You worry too much.
No fajnie, koleżanko, żeś męża wypuściła, a tutaj agresywne animatroniki chodzą.
What was that?
Gratulacje mózgu! Okej.
If anyone can hear me, please respond immediately.
Who is it? What in God's name is going on here?
Okay. Ty piękny jesteś!
Oh, it's me, Michael.
Michael.
Look, there's no time to explain. Just know that you are in grave danger. Is Scott there with you?
My husband?
Aha, on mi tutaj nie tłumaczył ten.
No, he isn't. He just went to...
Okej. Fajki!
What do you mean I'm in danger?
Zapal sobie!
Oh, no. Ma'am, I am very, very sorry.
Okno.
This is all my fault. You need to stay calm. I'll try to help you through this. Just please listen to me very carefully.
Ty tutaj zaprowadziłeś, kolego? Ty śmieciu!
What?
Listen, there are monsters that are going to arrive to your room real soon. If they see you, you are dead.
Mówiłem, że to potrzebne będzie.
Do you understand that, ma'am? It is very important that whatever occurs, just don't let them see you. All right? I know, I know. Look, just... You're in the living room, right?
Co to jest?
Try to focus on the three entrances behind you. The exit to the house should be locked and they won't come through there.
M.
If there are any monitors nearby, then they should be forced to produce a camera signal for you.
Może zacznij od tego, jak one działają?
Ma'am, is the TV in your living room turned on?
No mam.
Yes, but it's filled with static.
All right, please keep an eye on it. It should help you. Look, they usually come from either the left side or the right side.
Się zmienia ten kolor.
You have nothing to stop them, so if you see one of them about to enter the room, just hide.
Dobra.
Hide? Hide where?
Just, look, just stay out of sight, okay? Yes, if they try to come in, just move somewhere they won't be able to see you, okay?
Okej.
I don't know which one will come from which side, but if you look at the TV, you might be able to tell by yourselves. Maybe if you can, try to see if you can look through the doors, too.
Mogę się ten spalić? Chyba nie bardzo.
Windows, keyholes? Yes, keyholes! If any of your doors has a keyhole you can peek through, keep checking it. They won't notice you on the other side. Trust me.
Tu nic zrobić nie mogę, tylko tu.
So yes, I can't stress this enough. If anything comes through those doors, hide.
Nie ma tu nic.
Just hide away from view. You might hear noises later on in the night. Pay attention to those. Don't look at anything that appears in your room and try to stay safe. Please.
Do I have to stay here all night? What about my children? What about my husband?
Look, it's very hard to explain, ma'am, and no, just wait until 6 a.m. to be safe. But don't worry, the time will pass much faster.
Aha, do 6 mam przetrwać.
Just keep an eye on the clock and wait for that time.
Spoko.
They should all be gone in a few minutes, and then the hours will reset. Now, please, if you survive, I need you to grab your kids and get out of this house as soon as possible. I'm going to help Scott get out of here myself. Don't worry, just please get yourself and your sons out of harm's way.
Czy on powiedział, że jak to się skończy, to mam zabrać dzieci i wyjść?
I don't understand. What is even happening?
Ciekawe, czy oni tutaj to dodali, że będę mógł dzieci porwać i z nimi pójść?
How do you know all of this stuff? Wait, wait a second. How do you know my husband's name?
Ciekawe.
I was there when he found you, Michael. He never said his name. How do you know?
A.
Michael?
On już nie gada. Fajnie, kurde. Znam nasze imię nie wiadomo skąd. No, spoko, spoko, nie wnikam. Ja tak patrzę i myślę, co tu zrobić, ale fajny lasek. Jak na takim zadupiu mieszkacie. Tylko trochę internet słaby, no ale... O co z tym chodzi? A tu widzę dwóch gejów. Jednego mogę pauzować, a drugiego nie. Gdzie tu jest? Oni idą w tym samym trybie przecież. Hamujecie? Niech tamten będzie szybciejszy. A ty wolniejszy, kolego. Fajne jest to, że tutaj kurde nie ma tej takiej mechaniki, co we FNAFach była. Że co noc to samo, tylko że trudniej. Więc przed drzwiami on nie. Schowam się tu może? Będzie git?
Nie wiem, czy Freddy idzie, ale schowam się może. Okej. Ja mam czas, kolego, nie denerwuj się, ja mam czas. Mi się nie śpieszy. O, ty piękny jesteś. Aha, czyli to tak działa, okej. A tu nic nie ma. Subciu. To też ciekawe, o co z tamtym chodzi, nie wiem. Dobra, niech Foxy przychodzi pierwszy. O, pierwsza już. Dobra, on zaraz wejdzie. Niech Foxy przychodzi pierwszy. Dobra, ty siedź tu. On jest już tu. Zrobię tak. Foxy przychodzi pierwszy, a on drugi. Więc przy drzwiach prawie. Dobra, chowamy się. Freddy to gdzieś tam daleko jest. Foxy! Śmieciu! Wow, ale agresywnie! Wow! Idź sobie. Nie wiem, gdzie Freddy będzie, ale się schowam. Idzie. Co to było? Co to za dźwięk był? Ja nie wiem, ale ja się chowam. Tak to chyba działa. Hej! Nikogo tu nie ma, wydawało ci się. Może tutaj coś jest? Co to do cholery jest? Kolejny jakiś kurde furas. Kurde, przywali mi w ryj. Foxy? Idź sobie już. Gdzie Freddy? Freddy? Śmieciu? Idzie, słyszę go. Tu się patrzysz, nikogo tu nie ma. A, tu też nikogo nie ma.
Drugi krok? Nie, ten sam, dobra. Czyli ten dźwięk to nie to. No i dupa, kurde! Zepsułem. Czyli tak, Foxy'ego się nie opłaca hamować, bo on jest kurde za szybki. Tak jak żem na początku myślał. No lepiej to Freddy'ego hamować, bo kurde skubaniec jest wolny, gruby. On zamiast kurde iść, to on się toczy. No dobra. Dobra, to on. Myślę, że tamty wbił. I sobie coś pukało. Ja się chowam, ja nie wyglądam, coś pukało. Okej. Ogarniam. Trochę go pohamujemy. Bo ham jest przy drzwiach już. O kurde! Dosłownie przy drzwiach jest ham. Zaraz też Freddy przyjdzie. I będzie przy drzwiach. Hej! Ryzykuję patrzeć na kamery. Nie, on jest tu dopiero. Dobra. To żem go mocno opóźnił. W sumie git. Pierwszy poziom. Muszę pamiętać, że jak będzie to takie puknięcie, to wtedy ten się gnom pojawia. Dobra, to był pierwszy raz. Jest przy drzwiach już? Nie, jeszcze nie. Najpierw bym chyba Freddy'ego opóźnił. Bo tamty taki siak będzie szybciej. Które to już, kolego? Dobra, drugi poziom. Trzeci będzie obok i czwarty będzie już pukał. Chowamy się. Okej.
Zaglądamy tu. Kurde, blisko jest. Dobra, Freddy, idź sobie. A to tu poczekam, ja mam czas. Trzecia jest. Bonnie, puknij. Dawaj. Albo i nie pukaj. Okej. Freddy'ego późniamy, nie ma co. Freddy jest kurde groźniejszy. Co to? Dobra, zaraz ten się pojawi. Śmieć. Później idziemy od razu tam i patrzymy na Bonniego. No teraz kurde szybkie są te bestie. Freddy? Dobra. Dobrze, że myślał. Idź sobie, a jak z Bonnim? A, on dopiero na początku jest, dobra. Ja żem się starał, że zaraz mi wyskoczy, ale jednak nie, dobra. Hamujemy dziada. Dobra, teraz go hamujemy, nie ma co. Czwarta. Gdzie ty jesteś, kolego? Dobra, drugi poziom. To był chyba już trzeci. Jak oni wbiją razem, to ja się po prostu zabiję. Bo teraz Freddy! Myślałem, że ten będzie. Bo Freddy ja się koło nie ma co! Nie ma bata! No teraz bije śmieć. <laughs> Także myślał.
Kurde, opóźniamy go, dobra. Teraz ciebie opóźniamy. I to mocno opóźniamy, kolego. Odwal się. Ty kurde, oni teraz szybciej chodzą, śmiecie. No cukarni się! No i ciągle mi razem wejdą. Kurde, za szybki jest ham. I co z tego, żem go ten hamował? Za szybki jest. Foxy. O. O lisu mowa. Hej. Dobra, drugi poziom ma. Dobra, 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 dobra. Który poziom? Co tu robisz? On był przy drzwiach i debil. On przy drzwiach był. Dobra, Bonnie, chodź. Bonnie. Kici, kici. Kurde, jaki ten, jak reaguje szybko. Dobra, ładnie. Ładnie, że królika wypresował. Ten, żeby był najpóźniej, bo Foxy musi być pierwszy. Jeszcze piątej nie ma. Zawsze gdy jest piąta, to ja się stresuję jak głupi. Nie wiem czemu. Bonnie chyba już nie przyjdzie, wątpię w to, no chyba że. Bo skoro zaraz będzie piąta. Dobra, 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 dobra. Tylko żeby Freddy teraz nie przyszedł za szybko. Freddy, nie przychodź tu szybko, proszę cię. Co się dzieje? Aha, zaczyna mnie odwalać, mega. Freddy! Dobra. Teraz może się pojawić, ja mam to gdzieś. Freddy, teraz się pojawi, kiedy chcesz. Nie wiem, czy on... Nie, on przyspieszył, no. Cześć, Freddy. Jaki brzydki. On teraz przyspieszył. Dobra, patrzymy na tego dziada. Dobra, drugi poziom. Może jeszcze zdąży.
Hamujemy go, nie ma co. Hamujemy go. No, idź sobie. Jest tu. Nie ma co, hamujemy dziada. Dobra, chowamy się. Zaraz wbije ten. Po Freddym idziemy tam się schować. Co to kroki? To Foxy! Ej, można te kroki usłyszeć. Dobra. Dobra, zmykaj, zmykaj, zmykaj szybko. Bonnie? Teraz twoja kolej. Kurde, jaki mądry jestem. S? Jaki szybki ty! Kolego, ty, nie bądź taki szybki. No, idź sobie. Daj mi... Let's go! Za pierwszym razem S, S. Łatwe te gry dla dzieci. Serio, łatwe to. Mi się wydaje, że ten poziom był chyba łatwiejszy od tego, co graliśmy wcześniej. Ja jednak wolę takie poziomy, gdzie muszę się ruszać tu, to, tu, tu, a nie, że tylko na jednym miejscu siedzę. Gites. Tak jak w Poppy Playtime Chapter 3 też, żebym to za pierwszym zrobił. Bo w sumie lubię takie poziomy. Gites to jest, muszę powiedzieć.